Po raz szósty w Centrum Kultury Śląskiej odbył się Tłusty Czwartek z Bluesem, klimatyczny koncert, po którym zgodnie z cekusiową tradycją Tłustego Czwartku gości częstowano aromatyczną kawą i pysznymi pączkami. To był wieczór pełen pozytywnych wrażeń. Na scenie zagrała Magda Piskorczyk z zespołem.
Najchętniej powiedziałbym w ten sposób, że na scenie śląskiej mało znana wśród publiczności i odbiorców, wśród fanów bluesa na pewno rozpoznawalna, znana na całym świecie, w Stanach Zjednoczonych, w Europie, Niemczech, Francji, w Skandynawii. Jedna z najlepszych wokalistek bluesowych w tym kraju zawitała do Centrum Kultury Śląskiej. No, zadano mi pytanie, czy będziemy w stanie podnieść poziom. Bardzo bym chciał przynajmniej go utrzymać.
Tak jak w poprzednich latach i tym razem publiczność nie zawiodła. Koncert Magdy Piskorczyk z akompaniamentem Andrzeja Kownackiego, perkusja oraz Jędrzeja Webera gitary wypełnił salę koncertową Centrum Kultury Śląskiej po same brzegi.
Ja ogólnie tak trochę taki bardziej śląski blues wola, ale dzioszka poszła fest, także polecam.
No super, rewelacyjnie. Pani ma tyle, jest wulkanem energii, potrafi się tą energią dzielić, także naprawdę fantastycznie.
Pierwszy raz e, widziałam, słyszałam. Jestem zachwycona, pod dużym wrażeniem.
Koncert był niesamowity, przeżycie ogromne.
Dużo wrażeń.
Dużo wrażeń pozytywnych, jeszcze wewnątrz wszystko nas się trzęsie.
Dobra energia.
Dobra, pozytywna energia, wspaniała dziewczyna i wspaniały zespół.
Madzia Piskorczyk, najlepsza, najlepszy głos w Polsce, na świecie, genialna, muzyczna, zakochana w niej od lat. <laughs> Najlepsza, dlatego tu jesteśmy, bo jesteśmy bardzo szczęśliwi, że tak blisko z Tarnowskich Gór, że tak blisko od nas przyjechała.
Magda Piskorczyk to gwiazda światowego poziomu, trzykrotnie nominowana do najbardziej prestiżowej nagrody polskiej branży fonograficznej Fryderyk, dwukrotna półfinalistka najważniejszego konkursu bluesowego w świecie International Blues Challenge, siedmiokrotnie wybrana bluesową wokalistką roku przez czytelników prestiżowego kwartalnika Twój Blues. To w końcu artystka, która nie boi się wychodzić poza ogólnie przyjęte schematy.
W ogóle uważam, że blues jest tak wielowymiarowy i tak wielokolorowy. To nie jest tylko... To jest piękne, oczywiście, ale blues jest po prostu znacznie szerszy, znacznie bardziej kolorowy. Dla mnie każdy koncert jest dialogiem z ludźmi. Bo muzyka to jest najbardziej dla mnie uniwersalny język świata. Muzyka po prostu otwiera nasze dusze i to mi się najbardziej podoba w koncertach, w spotkaniach z ludźmi po prostu. Samo to spotkanie, właśnie spojrzenie w oczy, zabawa, jak widzę, jak ludzie się otwierają na nas i ta wymiana energii, to jest najcudowniejsze.
Kolejna okazja do posłuchania dobrego bluesa i wymiany wrażeń przy pączku już za niecały rok. Zapraszamy.